Kuchnia Amica FS 6118 IED3 474 HTAKDPXX to wolnostojąca kuchnia indukcyjna o szerokości 60 cm. Kuchnia ma obudowę w kolorze inox, wykończoną eleganckim czarnym szkłem na drzwiach piekarnika. Posiada piekarnik stworzony w Amica BakingPro System. To nowa konstrukcja piekarnika, która gwarantuje precyzyjną dystrybucję ciepła i stabilną temperaturę wewnątrz komory. Komora ma aż 77 litrów pojemności, dzięki temu możesz przygotować dużą porcję wypieków. Większa komora to także więcej poziomów pieczenia. Tutaj mamy ich aż 6. Dużym atutem tej kuchni jest również opcja szybkiego nagrzewu. Piekarnik osiąga 150 stopni Celsjusza w zaledwie 3 minuty. Równie szybko zagotujesz wodę lub podsmażysz danie. Płyta indukcyjna posiada funkcję PowerBooster dla wszystkich czterech pól. Wystarczy postawić naczynie na wybranym polu i aktywować funkcję, dotykając dedykowanego sensora, dzięki czemu maksymalnie skróci się czas zagotowania wody lub rozgrzania patelni. Pewnie nieraz zdarzyło się Wam oparzyć podczas wyjmowania potrawy z piekarnika. Z tą kuchnią to już przeszłość. Piekarnik posiada stabilne prowadnice teleskopowe. Wszelkie ciężkie naczynia możesz swobodnie i bezpiecznie wyjąć lub włożyć. Co więcej, prowadnice można przepiąć na różne poziomy, dzięki czemu dopasujesz wnętrze piekarnika do swoich potrzeb. Dobrze wiemy, że czyszczenie piekarnika po skończonej pracy nie należy do Waszych ulubionych zajęć. Dlatego w piekarnikach Amica zastosowano wkłady katalityczne. Na bocznych ścianach komory zainstalowano prostokątne panele, które dzięki porowatej powłoce rozkładają cząsteczki zanieczyszczeń. By oczyścić panele, wystarczy ustawić piekarnik na 250 stopni Celsjusza na jedną godzinę. Piekarnik oferuje aż 11 różnych funkcji, w tym możliwość rozmrażania oraz termoobieg. Wszystkich miłośników kurczaka z rożna z pewnością ucieszy elektryczny rożen obrotowy, który pozwoli przygotować wyjątkowo chrupiące i rumiane drobiowe specjały. Wyjątkowa jakość kuchni Amica wzbogacona najnowocześniejszymi technologiami sprawia, że to urządzenie nada nowej wartości wszystkim Twoim potrawom i wypiekom. To kuchnia nowej generacji, która posłuży na lata.